Biblioteka Publiczna Gminy Grodzisk Mazowiecki to siedemdziesiąt lat pięknej historii. Od początku swojego istnienia, podlegając na przestrzeni lat różnorodnym przemianom, niezmiennie miała swój udział w nauczaniu i wychowaniu, budzeniu i rozwijaniu zainteresowań, a przede wszystkim w rozwijaniu czytelnictwa na terenie gminy Grodzisk Mazowiecki. Każda epoka biblioteki to inni bohaterowie i inne pokolenia ludzi z nią związanych. Przyjrzyjmy się bliżej najciekawszym kartom jej historii. Dyrektorem Grodziskiej Biblioteki jestem od ośmiu lat. Od ośmiu lat staram się zmieniać to miejsce, aby wszyscy mieszkańcy gminy Grodzisk Mazowiecki byli zadowoleni i chcieli przychodzić do biblioteki. Książki są dla nas najważniejsze, ale zdaję sobie sprawę, że to już nie wystarczy, dlatego nasza biblioteka podejmuje inne różne działania zachęcające mieszkańców do korzystania z naszych usług. Żeby pracować w bibliotece, trzeba mieć pasję. I właśnie tacy ludzie tu pracują. Ludzie z pasją, ludzie zaangażowani, otwarci i uśmiechnięci. Cieszę się, że ja również wpisuję się w historię tego miejsca.
Początek rozwoju Biblioteki Publicznej w Grodzisku Mazowieckim przypada na połowę lat czterdziestych. Wówczas rozpoczęto prace związane z gromadzeniem i zabezpieczeniem księgozbiorów ocalałych po drugiej wojnie światowej. Pomimo początkowych trudności ekonomicznych i organizacyjnych, biblioteka otrzymała pomieszczenie przy ulicy Kilińskiego. Pierwszym kierownikiem biblioteki została Irena Ziemska. Pierwszą pozycją wpisaną do inwentarza biblioteki była Encyklopedia Powszechna Samuela Olgerbranda. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku księgozbiór biblioteki składał się już z dziewięciuset dziewięćdziesięciu woluminów. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku powstała Miejska Biblioteka Publiczna przy ulicy Kościuszki trzydzieści osiem. Rok później bibliotekę przeniesiono do lokalu przy ulicy Sienkiewicza trzydzieści cztery. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku z połączenia Powiatowej Biblioteki Publicznej z Miejską Biblioteką powstała Powiatowa i Miejska Biblioteka Publiczna. Na początku lat sześćdziesiątych biblioteka otrzymała lokal w zabytkowym dworku Skarbków przy ulicy Parkowej jeden.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku Miejska Biblioteka Publiczna otrzymała nową siedzibę w znakomicie usytuowanym lokalu w pawilonie Grodziskiej Spółdzielni Mieszkaniowej przy ulicy Sienkiewicza czterdzieści pięć. Od początku istnienia biblioteki ważnym elementem pracy była popularyzacja książek i prowadzenie różnych form pracy z czytelnikami. Największym zainteresowaniem cieszyły się wieczory głośnego czytania, konkursy dla dzieci, kiermasze książek oraz spotkania z pisarzami i ludźmi kultury. W tych latach w bibliotece gościli między innymi Joanna Chmielewska, Zofia Beszczyńska, Alicja Patej-Grabowska, Anna Onichimowska, Joanna Olech, Marta Fox, Zofia Kucówna, Ryszard Kapuściński, Krzysztof Kolberger. Po pięćdziesięciu latach funkcjonowania biblioteki blisko pięć tysięcy mieszkańców Grodziska Mazowieckiego wypożyczało rocznie około stu tysięcy książek. Rok dwa tysiące ósmy to czas kolejnych zmian w historii biblioteki. Wówczas Biblioteka Publiczna Gminy Grodzisk Mazowiecki została przeniesiona do budynku Centrum Kultury i przejęła zadania Biblioteki Powiatowej. Zakończona w dwa tysiące jedenastym roku kompleksowa komputeryzacja biblioteki usprawniła pracę bibliotekarzy i ułatwiła czytelnikom korzystanie z jej usług. Ciekawy i bogaty księgozbiór o zróżnicowanej tematyce z roku na rok przyciąga do biblioteki coraz więcej czytelników. Znajdują się tutaj wypożyczalnia dla dorosłych i młodzieży, czytelnia naukowa oraz oddział dla dzieci. Placówka oferuje bezprzewodowy dostęp do internetu. Biblioteka umożliwia także korzystanie z platformy internetowej e-book Libra. Z czytelni e-book można korzystać również w domu. Wystarczy tylko odebrać w bibliotece swój indywidualny kod PIN. Grodziska Biblioteka to także trzy filie. W Kadach, w Pawilonie Kultury przy ulicy Westfala trzy w Grodzisku Mazowieckim oraz w Izdebnie Kościelnym. Biblioteka to nie tylko książki, ale przede wszystkim ludzie, którzy aktywnie wypełniają jej przestrzeń. Chętnie biorą udział w zajęciach animacyjnych i ofercie kulturalnej biblioteki. Ogromnym zainteresowaniem wśród mieszkańców i czytelników cieszą się cykliczne imprezy organizowane przez bibliotekę Miasto Kobiet i Dzień Sąsiada. Wśród najmłodszych popularne są Dzień Dziecka, Mikołajki oraz zajęcia organizowane w bibliotece. Organizowane spotkania autorskie od lat przyciągają liczne grono czytelników. Gośćmi biblioteki byli Urszula Dudziak, Szymon Hołownia, Jacek Hugo Bader oraz wielu innych.
Mamy nadzieję dalej zapisywać kolejne karty historii Grodziskiej Biblioteki. Niebawem już w nowej mediatece.
siedemdziesiąt lat to sporo czasu i cieszę się, że przez już prawie dwadzieścia dwa lata mam wpływ na to, co się dzieje z grodziskimi bibliotekami. Podjęliśmy decyzję o budowie nowej, pięknej biblioteki, która myślę, że będzie przyciągała. Będzie przyciągała przede wszystkim swoją ofertą, swoją nowoczesnością i mam nadzieję, że to spowoduje zwiększenie zainteresowania książką, zwiększenie czytelnictwa. A to, z czego cieszę się najbardziej, to fakt taki, że dzisiaj bez wątpienia Grodzisk Mazowiecki ma znakomitą załogę w bibliotece i tej załodze właśnie życzę z okazji tej rocznicy wszystkiego najlepszego i nie ukrywam, że bardzo i ja, i mieszkańcy Grodziska na Was liczymy.